Dzień dobry. Zbliżamy się nieuchronnie do III wojny światowej. Dlaczego tak? No dlatego, że Polska to taki cudowny kraj, gdzie najwięcej proporcjonalnie ludzi się modli, chodzi do kościoła i błaga o przebaczenie. Ale wiemy, że w Polsce coraz mniej ludzi chodzi do kościoła. Jest coraz mniej, tak? To każdy wie. Ja też. <laughs> Mało ludzi jest w kościele. Natomiast na świecie jest jeszcze gorzej. Są różne kraje, ale proporcjonalnie to w Polsce jest najlepiej. Proporcjonalnie. Ilość ludzi do ilości tych, co są w kościele. Na świecie jest jeszcze gorzej. I jako że widzimy, jak jest w Polsce i widzimy, że ludzie odchodzą od Boga, no to prawdopodobieństwo tego, że Bóg nas uchroni od III wojny światowej, no jest super małe. Dlatego, że ludzie nie chcą tej pomocy Pana Boga. Próbują zbudować swoje szczęście, zbudować raj bez Boga. No wiemy, że za naszą wschodnią granicą kombinowali w ten sposób przez 70 lat. I zamiast raju zbudowali piekło, które konsekwencje są do dzisiaj. W naszym kraju no też są tacy ludzie dziwni, którzy te nauki tamtych dziwnych facetów ze wschodu jakoś popierają. I mają jeszcze jakieś procenty w Sejmie, w Senacie. No tragedia. Więc tak, trzecia wojna światowa będzie na pewno. Natomiast jak ona będzie przebiegała w naszej okolicy, to zależy od każdego z nas. Pamiętamy Sodomę i Gomorę i zniszczenie tej Sodomy i Gomory. Gdyby było 10 sprawiedliwych, to Sodoma i Gomora by nie zginęły do dzisiaj, nie żyłyby sobie miasta. Ale nie było 10 sprawiedliwych, więc to jest kwestia nasza teraz. Czy w naszej okolicy znajdzie się 10, podejrzewam teraz trochę więcej, bo większe miasta, pewnie 100 sprawiedliwych. To jest szansa, że to łagodniej przebiegnie dookoła nas, że czołgi nie przejadą nam przez środek domu. No i rakieta nie wybuchnie w ogródku. No, takie historie. Także niesłychanie warto modlić się o pokój, prosić Boga o miłosierdzie, żeby nas uchronił w tej tragedii. Ja nie chciałbym, żebym ja, znaczy ja jestem gotów, żeby umrzeć i chętnie to przyjmę. Dzisiaj, zaraz. <laughs> A co tam, w raju jest lepiej. Ale moje dzieciaki nie są gotowe. No, w ogóle nie są gotowe. <laughs> Jeszcze nie ta pora u nich. Więc wolałbym, żeby oni normalnie dożyli jakiejś tam <clears throat> swojej starości. Mieli czas na nawrócenie i przemyślenie swojego życia. Dobry Boże, ja Ci bardzo za wszystko dziękuję. Dziękuję Tobie, ukochana Matko, i wszystkim zastępom, i wszystkim błogosławi Bóg Ojciec Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Boże, ratuj nas.